Bitwy o Beleriand lub Wojna o Klejnoty to zbiorcza nazwa na szereg bitew, jakie miały miejsce na terenach Beleriandu między plugawymi służalcami Morgotha a elfami, krasnoludami i ludźmi. Spośród wszystkich potyczek wyróżnia się 6 decydujących starć. Dziś opowiem o jednym z nich, a konkretniej o Dagor Nuin Giliath, bitwie pod gwiazdami, która czasem mylnie uznawana jest za początek Wielkiej Wojny, a jest tak naprawdę pierwszym starciem Noldorów z siłami wielkiego nieprzyjaciela. Całość oczywiście okraszę odpowiednim tłem historycznym, lecz w nieco skróconej wersji. Poprzednie materiały poruszające tematykę Silmarili znajdziecie w opisie. A teraz rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie. Po tym, jak Morgoth z pomocą Ungolianty zniszczył światło dwóch drzew, ruszył w kierunku Formenos, twierdzy Feanora. Na miejscu zabił broniącego Silmarili Finwego i ukradłszy klejnoty, zbiegł wraz z ogromną pajęczycą do Beleriandu. Informacja dotarła po chwili do świętujących Valarów i elfów. Feanor popadł w rozpacz i zapałał żądzą zemsty. Wiedząc, że Valarowie nie uczynią nic, by ukarać Morgotha, sam postanowił się zemścić. Przemówił przed Noldorami, nakłaniając ich do opuszczenia błogosławionych królestw i wraz z 7 synami poprzysięgli, iż nie spoczną, dopóki nie odzyskają utraconych dóbr. Wielu zebranych natychmiast stanęło po stronie Feanora, a po chwili zawahania pośród nich znalazł się także jego przyrodni brat Fingolfin i jego stronnicy. Elfy podzieliły się na dwa hufce. Jeden pod sztandarem Feanora, ognistego ducha, drugi pod przywództwem Fingolfina. Wspólnie wyruszyli w podróż, nie zważając na ostrzeżenia Valarów. Hufiec Feanora brnął do przodu znacznie żwawiej i zostawili pozostałych w tyle. Gdy dotarli do Alqualonde, rozpętała się straszliwa walka między dwoma szczepami pobratymców. Feanor nie mógł znieść odmowy ze strony Telerich i postanowił wziąć ich statki siłą. Szale zwycięstwa na stronę Noldorów przechylił wówczas Fingolfin, dołączając się do bitwy, nie wiedząc nawet, iż to Feanor rozpoczął starcie. Zabierając łodzie, Noldorowie ruszyli na północ w stronę cieśniny Helcarax. Pojawiły się pierwsze zwątpienia w cele wyprawy i pierwsze spory, ale mimo to większość elfów zdecydowała się przejść dalej.
Nie zniechęciła ich nawet apokaliptyczna przepowiednia Mandosa. Niestety łodzi było za mało, by wszyscy mogli się przeprawić na drugą stronę, a wędrówka w takim mrozie była nie lada wyzwaniem. Feanor podjął decyzję. Wraz z synami i najwierniejszymi Eldarami wymknął się z obozu i odpłynął ku Śródziemiu, zostawiając hufiec Fingolfina na pastwę losu. Dobili do brzegu przy ujściu fiordu Drengist, głęboko w Dor-lómin. Medros, jeden z synów Feanora, zapytał ojca, które łodzie każe odesłać po pozostałych, lecz ojciec zakpił jedynie z syna, po czym nakazał spalić łodzie. Najpiękniejsze statki, jakie kiedykolwiek pływały po Ardzie, zajęły się jaskrawym i straszliwym płomieniem. Fingolfin i pozostali przebywający po drugiej stronie cieśniny ujrzeli w oddali czerwoną łunę, rozjaśniającą mrok daleko na horyzoncie. Zrozumieli, że zostali zdradzeni. Ognisty szum płonących w Losgarze łodzi poniósł się wielkim echem, a ci, co go usłyszeli, bardzo się dziwili. Łunę widać było nie tylko w Aramanie, lecz także w Angbandzie, twierdzy Morgotha. Roiło się tam już od orków, wilków, balrogów i wszelkiego innego plugastwa, lecz wielki nieprzyjaciel lizał właśnie rany po pierwszym starciu z mieszkańcami Beleriandu. Udało mu się zmusić ich do odwrotu, ale i po jego stronie nie obyło się bez strat. Niemniej jednak znak, że Feanor, jego odwieczny wróg, przybył do Beleriandu z zastępem zbrojnych, by odebrać swe klejnoty, rozgniewał Morgotha na tyle, iż ten postanowił uderzyć natychmiast. Chciał zepchnąć Noldorów do morza, nim ci zdążą się zadomowić. Armia ciemności ruszyła pośpiesznie przez przełęcze Gór Cienia, zwanych Ered Wethrin, by zaskoczyć wrogów. Tymczasem Feanor i jego zwolennicy ruszyli dalej w głąb lądu wzdłuż fiordu Drengist. Tym sposobem dostali się do krainy Hithlum, skąd następnie udali się w stronę długiego jeziora Mitrim i krainy o tej samej nazwie. Na północnym brzegu Noldorowie postanowili rozbić obóz. Nim umocnili swą pozycję, na horyzoncie pojawiła się już cała chmara orków. Mimo elementu zaskoczenia i zdecydowanej przewagi liczebnej, orkowie ponieśli sromotną porażkę. Morgoth nigdy nie mierzył się jeszcze z Noldorami, nie wiedział zatem, jak silni i zwinni są jego przeciwnicy. W oczach Noldorów wciąż płonęło jeszcze światło niedawno opuszczonego Amanu. To też nie czuli oni większego zmęczenia i opanowani gniewem potrafili siać spustoszenie. Orkowie starali się uciekać, ale wściekłe elfy ścigały ich jeszcze daleko za Ered Wethrin, na równinach Ardgalen.
Nie pomogły nawet posiłki wysłane przez Morgotha, bo te wypatrzył zawczasu Celegorm, syn Feanora. Celegorm zebrał więc Noldorów i powiódł ich w góry w pobliżu Eithel Sirion, gdzie znienacka napadł na drugą armię orków, spychając ich na moczary Serech. Feanor ogarnięty szałem i radością rąbał orków jednego po drugim, wciąż brnąc naprzód. Nienawiść do Morgotha zdawała się napędzać go jeszcze bardziej. Gniew zaślepił go jednak i w bitewnym szale odłączył się od swoich wojsk. Orkowie, widząc to, wykorzystali sytuację i momentalnie go osaczyli. Znajdowali się wówczas na granicy terenów Morgotha i z Angbandu pośpiesznie przybiegła im do pomocy grupa Balrogów. Do Feanora natomiast przebiło się kilku pobratymców. Walczyli dzielnie i wytrwale, niestraszny był im żaden ognisty demon. Niestety, tym razem Feanor przecenił swe siły i raniony kilkukrotnie padł w końcu na ziemię, powalony przez Gothmoga, przywódcę Balrogów. Gdyby nie odsiecz jego synów, Feanor najpewniej zmarłby na polu bitwy. Zabierając rannych, Noldorowie skierowali się w stronę jeziora Mitrim. Przekraczając Eithel Sirion, Feanor poprosił ich, by się zatrzymali. Wiedział, iż nie zostało mu zbyt wiele czasu. Ostatni raz spojrzał na szczyty Thangorodrimu wyrastające nad Angbandem i zrozumiał, że siły samych Noldorów nie wystarczą, by pokonać nieprzyjaciela. Poprosił jednak synów, by ci przyrzekli dotrzymać obietnicy i pomścić jego śmierć. Moment po wypowiedzeniu tych słów ognisty duch opuścił ciało twórcy Silmarili i spalił je na popiół. Od tego momentu duch najpotężniejszego z Noldorów przebywał w siedzibach Mandosa aż do końca świata. W godzinę po śmierci Feanora do jego synów przybył wysłannik Morgotha, proponując rokowania. Obiecywał, iż Morgoth gotów jest oddać im nawet jeden ze skradzionych Silmarili. Medros, najstarszy z braci, przekonał pozostałych, by udać się na rozmowy. Noldorowie nie byli jednak ufni względem nieprzyjaciela i Medros wyruszył z o wiele większą świtą niż przewidywało zaproszenie. Tak samo postąpił podstępny Valar, tyle że jego armia była znacznie większa i co najważniejsze była wspierana przez Balrogów. Hufiec Medrosa został rozgromiony, a on sam pojmany i zawleczony do Angbandu na okrutne tortury. Jego bracia natychmiast zawiesili wszelkie rozmowy o pokoju, nie ufając już w żadne zapewnienie Morgotha. Czarny Pan postanowił przykuć Medrosa za prawą rękę do jednego ze zboczy Thangorodrimu.
W czasie, gdy Feanor i jego zwolennicy toczyli zaciekłą bitwę z Morgothem, hufiec Fingolfina przeprawił się przez cieśninę Lodowej Kry. W tym też czasie na niebie pojawił się przepiękny, srebrzysty księżyc. Dzieło Valarów, które dodało im otuchy i napełniło ich serca nadzieją. Mimo iż wielu z nich poległo podczas przeprawy, hufiec wciąż był znacznie liczniejszy niż wojownicy Feanora. Pierwsze promienie słońca zaświeciły na zachodzie, gdy hufiec Fingolfina wkraczał do Mitrimu. Błękitno-srebrzyste chorągwie falowały na wietrze. Elfowie zadali w trąby. Tam, gdzie stąpał ich przywódca, kwiaty wykwitały z ziemi. Fingolfin pokierował armię w stronę Angbandu przez Dor Dedelot. Orkowie przerażeni nowym źródłem potężnego światła pochowali się natychmiast pod ziemią, to też nikt nawet nie ośmielił się zatrzymać wielkiej armii Noldorów. Elfy doszły wreszcie pod bramy Angbandu i zaatakowały je, a dźwięki ich rogów wstrząsnęły wieżycami Thangorodrimu. Ich dźwięk usłyszał nawet Medros, lecz jego krzyk zginął pośród skalnego echa. Fingolfin zdał sobie sprawę, iż nie zdoła skruszyć murów twierdzy samym dźwiękiem rogów, a że był bardziej świadomy podstępów Morgotha, wiedział, iż nie mogą zostać na jego terenie zbyt długo. Nakazał swym ludziom, by ci się odwrócili i udali się za góry cienia, by odpocząć w spokoju. Na miejscu osiedlili się na północnej części Długiego Jeziora, niegdyś zamieszkanej przez zwolenników Feanora, którzy teraz, widząc zdradzonych przez siebie elfów, wycofali się na południowy brzeg. Część zwolenników Feanora żałowała spalenia okrętów i w głębi serca bardzo podziwiała swych pobratymców za ich odwagę i wytrwałość. Chcieliby powitać ich z otwartymi ramionami, ale wstyd nie pozwolił im nawet wyjść na spotkanie. Elfów ku sobie pchnął paradoksalnie Morgoth, który ocknąwszy się z zamysłu uknął kolejny plan. Ziemia drżała od uderzeń młotów w piekielnych kuźniach Angbandu. Z gór żelaznych natomiast wypuszczone zostały ogromne opary dymów przyćmiewające słońce. Wiatr przeniósł je nad Hithlum, gdzie zatruły nie tylko ziemię, ale i wodę w jeziorze. Fingon Waleczny, syn Fingolfina, postanowił odnaleźć swego serdecznego przyjaciela Medrosa, nie mówiąc o tym nikomu. W mroku zsyłanych wciąż chmur Fingon samotnie zakradł się pod bramy Angbandu, skąd wspiął się na zbocza Thangorodrimu. Nie widząc jednak żadnej drogi do wnętrza twierdzy, nie zważając na czyhających w mroku orków, Fingon wyjął swą harfę i zaczął grać pieśń o Valinorze. Z oddali usłyszał nikły głos Medrosa, który odpowiedział mu śpiewem. Fingon pośpiesznie wspiął się wyżej w stronę przyjaciela, lecz gdy go zobaczył, zapłakał.
Nie mógł mu pomóc. Więzień przykuty był zbyt wysoko. Maedhros poprosił o akt łaski, jakim w tym wypadku wydawała mu się śmierć. Napinając łuk, Fingon zmówił modlitwę do Manwego, przywódcy Valarów. Jego prośby zostały wysłuchane natychmiast. Ogromny król orłów, Thorondor, zleciał z nieba i uniósł Fingona w powietrze, aż do wiszącego przyjaciela. Fingon ze wszystkich sił starał się zdjąć stalowe kajdany lub wyrwać je ze ściany, lecz na próżno. Z braku innych możliwości Fingon zdecydował się odciąć rękę Maedhrosa w nadgarstku, a Thorondor poszybował z nimi do Mithrinu. Czas uleczył wszelkie rany Maedhrosa, a że elf wciąż posiadał siły z Valinoru, proces kuracji przebiegł zadziwiająco szybko. Syn Feanora nauczył się nawet trzymać oręż w lewej ręce i według wielu radził sobie wtedy lepiej aniżeli wcześniej. Szlachetny czyn Fingona podziwiany był przez wszystkich Noldorów, zarówno z hufca Fingolfina, jak i Feanora. To odbiło się z kolei na napiętych relacjach między hufcami, które zdecydowanie potem przygasły. Spór zakończył tak na dobre Maedhros, który prosząc o przebaczenie zrzekł się prawa do korony Noldorów na rzecz mądrzejszego Fingolfina. Nie wszyscy synowie Feanora uważali to jednak za dobre posunięcie. Nikt jednak nie zaprotestował. Noldorowie wiedzieli, iż czas działa na ich niekorzyść. Straże stanęły na granicach Dor Dedeloth, a Angband otoczony został posterunkami z każdej strony. Noldorowie rozeszli się po całym Beleriandzie w poszukiwaniu nowych sojuszników. Na ten moment ode mnie to wszystko. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej tego typu materiałów, to zasubskrybuj kanał, zostaw lajka, a także wyraź swoją opinię w komentarzu. Jeżeli chcesz wspierać naszą pracę, możesz też dołączyć do grona wspierających.